Siemaneczko, dzisiaj sobota, dwudziestego piątego października. Jak widzicie, piękna pogoda, a w tle roz-, rozwożenie obornika. I powiem wam, śmierdząca sprawa, ale nic tak nie cieszy jak dziecko, które chce z tatą jechać w pole, chce mi pomóc, to po prostu buduje człowieka. A tutaj mamy dziesięć arów do posmarowania tym obornikiem pod ziemniaki. Na pewno będą smaczniejsze niż na nawozach sztucznych. sześćdziesiątka w akcji i działamy. Ja sobie tutaj rozwalam prosto z dwukółki. Pogodę mamy śliczną, słoneczko. Pasowałoby to jeszcze zaorać, ale powiem wam, że jest dosyć mokro. A opony mam jakie mam. Może ze czterdzieści procent bieżnika jeszcze jest. Także trzymajcie się, miłego weekendu życzę.